Przed nami drugi dzień metamorfozy. Znajdujemy się w studiu fryzjerskim L O R. Pani Ewa jest już na fotelu fryzjerskim. Zajmuje się nią fryzjerka pani Emilia. Dobierają kolor włosów, rozmawiają nad, o tym, jaka będzie fryzura i za chwilę będziemy mogli zobaczyć efekt tych rozmów i pracy.
I ogólnie tak. No jak są mokre, to też tego odcienia.
Fryzurę mamy już gotową. Pani Ewie najbardziej zależało na tym, żeby to była fryzura łatwa do układania. Czy tak jest w rzeczywistości?
Tak, strzyżenie zostało specjalnie wykonane do włosów kręconych. Nie powinno być z tych żadnych problemów. Na przyszłość tylko wystarczy ułożyć troszeczkę odpowiedniego środka do stylizacji i myślę, że żadnego problemu nie będzie z ułożeniem ich.
A widzimy także, że zmienił się zupełnie kolor włosów. Dlaczego akurat taka farba została położona?
Pani przyszła tutaj w ogóle jako blondynka. Troszeczkę panią przyciemniłam, no i troszeczkę ożywiłam poprzez miedziane refleksy. Dodało to przede wszystkim blasku cerze, wy, wydobyło głębię błękitu w oczach przede wszystkim, także klientka jest bardziej wyrazista.
Proszę powiedzieć, jak się pani podoba przemiana?
No jestem mile zaskoczona, chociaż no jest to duży szok, nie fakt, z blond włosów na całkowicie inny odcień, ciemniejszy. No i myślę, że kwestia przyzwyczajenia i ochłonięcia. Zobaczymy, jak to wszystko będzie, ale na razie jest wszystko w porządku.
Przed nami makijaż, znajdujemy się w strefie urody. Pani Ewa tym razem w rękach kosmetyczki i wizażystki.
I od razu wchodzą.
Że
I co właśnie też trzeba odnawiać?
przy młodych skórach częściej, dlatego że cały ten tryb, tak, pracy skóry jest szybszy i silniejszy.
Mhm. Ale to jak to, jak na przykład się zastanowię, powiedzmy ktoś zrobi kreskę czy coś, to później trzeba to odnawiać.
Nie, musiałabym tutaj pójść, nie?
Mhm. No tak, to wchodząca zaraz. A to ta mapa, no dlaczego nie robi?
Tak.
Coś musi być nie tak.
Tak, jest ten cięższy, który właśnie problemy.
No. I żeby można było nie myć.
Trudne.
Dwudniowe przemiany zakończyłyśmy w salonie mody Via di Moda. Proszę powiedzieć, jak się Pani czuje w nowym stroju, zupełnie nowym wizerunku?
No rewelacyjnie, naprawdę jest to zmiana niesamowita. Zresztą takiej chyba też i oczekiwałam zmiany takiej, powiem, że drastycznej, tak? Czyli przede wszystkim włosy. No i styl ubierania. Jestem pozytywnie zadowolona.
Jak Pani myśli, jaka będzie reakcja w domu? Tutaj e, poza kamerą mówiła Pani nam, że i, i koleżanki, i dzieci, i mąż byli bardzo ciekawi, jak będzie Pani wyglądać.
Na pewno będzie to duże zaskoczenie. Przede wszystkim myślę kolor włosów, bo, bo tu <laughs> jest niespodzianka niesamowita. No i sama jestem ciekawa reakcji rodziny przede wszystkim. No a koleżanki część już widziała i tak myślę, że raczej pozytywnie, aczkolwiek nie miałam chwili, żeby z nimi porozmawiać tak dłużej. Myślę, że to będzie dla wszystkich duże zaskoczenie, bo chyba od ponad dwudziestu lat byłam tylko i wyłącznie blondynką. Ciut ciemniejszą, ciut, ciut jaśniejszą, ale cały czas blondynką.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, czy wykorzysta Pani coś z porad ekspertów, jeśli chodzi o fryzurę, jeśli chodzi o makijaż, lub może zmieni Pani trochę swoją garderobę?
No na pewno tak, na pewno um, uzyskałam mnóstwo porad. Jeszcze do dziś nie mogę sobie poukładać ich wszystkich w głowie, ale naprawdę cenne uwagi odnośnie skóry, cery, również pielęgnacji włosów, jak i makijażu. No, mogłabym to opowiadać chyba z godzinę o tych wszystkich poradach, no bo jednak to były dwa dni takie rzeczywiście pełne przede wszystkim wrażeń, a też no i takiej nauki o sobie, o swoim wizerunku, o swoim stylu, jak można się zmienić, a można rzeczywiście.